Rozmawiamy z Krzysztofem Piątkowskim, posłem na Sejm. Jest pan posłem Platformy, tak?
Tak jest. Klubu Koalicja Obywatelska.
KO. Chciałem się zapytać, jak Platforma się odnosi do problemu alienacji rodzicielskiej? Wcześniej, w poprzedniej kadencji był projekt 776 ustawy. Kadencja się skończyła. No, niestety projekt nie przeszedł. W tej kadencji jest to projekt pod numerem 63 ustawy o zmianie kodeksu cywilnego, kodeksu rodzinnego i karnego. Jest tam zapis odnośnie alienowania dziecka od drugiego rodzica w przypadku rozwodów lub rozstania. Jest tam 207 artykuł, znęcanie. Ten artykuł ma podlegać pod znęcanie, jeżeli drugi rodzic uniemożliwia te kontakty, w przypadku kiedy nawet są zasądzone postanowieniem sądu te kontakty. Jak Platforma się do tego odnosi?
Znaczy myślę, że nie znam takiej osoby, która uważałaby, że wyroku sądowego można nie przestrzegać. Więc jeżeli sąd orzeka, że rodzic powinien mieć kontakt z dzieckiem, to absolutnie państwo powinno to umożliwić i dopilnować, żeby to było możliwe. No, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, w której rodzic, ojciec czy matka nie mieliby kontaktu z własnym dzieckiem.
No jednakże,
Chyba że jest inaczej i sąd z jakichś powodów uznał, że należy dziecko izolować.
znaczy jednakże jest wiele, jest tysiące takich przypadków, gdzie pomimo postanowienia ten rodzic nie ma tych kontaktów.
Mówimy o takich dramatycznych sytuacjach, o których pan wie.
Tutaj w Łodzi akurat był,
To oznacza, że państwo się nie sprawdza w swojej roli zasadniczej, bo powinno zadbać o to, żeby wyroki sądu były przestrzegane.
czyli czy Platforma poprze projekt 63?
Projekt, w którym
Rodzic będzie mógł być ukarany nie finansowo, a z artykułu 207, czyli znęcania nad dzieckiem. Jest to forma przemocy psychicznej, jeżeli dziecko tęskniące za którymś z rodziców niestety z tym rodzicem nie może się spotkać.
znaczy nie pamiętam zapisu artykułu, który pan przywołuje, ale nie mam żadnych wątpliwości, że wszyscy moi koledzy i ja również poprzemy każdy akt prawa, który będzie mówił o tym, że należy wyciągać konsekwencje wobec tych, którzy łamią prawo. Na przykład uniemożliwiając kontakt z rodzicem mimo wyroku sądu. Nie mam wątpliwości.
Znaczy ten projekt akurat też był konsultowany z wieloma psychologami, którzy odnoszą się do tego, że jeżeli dziecko pomimo postanowień sądów nie widzi się z tym drugim, tęskni za tym rodzicem, psychologowie się wypowiadają, że to może mieć duży wpływ na przyszłe jego relacje w związku.
Ale to nie trzeba być psychologiem, no to jest oczywiste.
No, ale to...
No. Rodzice to szczególnie rozumieją, tak? To
No nie zawsze to rozumieją.
sam jestem ojcem trzech synów i doskonale to rozumiem. Pan również ma dziecko?
Mam syna, sześciolatka. No nic, dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.